George uwielbia malować rękami. Peppa też uwielbia malować rękami.
Bardzo dobrze. Mogę prosić o ziemniaczka, mamo świnko?
Jeszcze nie... Świnko.
Jesteś głodny, tatusiu?
Nie mam zamiaru teraz jeść.
One eternity later.
Uuu.
Które z was zgadnie, co to będzie?
LeBron James. Sprytny tata.
<laughs> Bardzo lubiłem malować, kiedy byłem mały. Gdzie są moje dawne obrazki? <laughs>
Tatusiu, czemu masz...
Beret. Malowanie. Tak, co namalować? Dobry wybór, George'u. Stare drzewo wiśniowe.